Czy Donald Trump może zaatakować Grenlandię? Fakty, kontekst i realne scenariusze. Jeszcze kilka lat temu samo postawienie pytania o to, czy Stany Zjednoczone mogłyby kiedykolwiek użyć siły wobec Grenlandii, wydawałoby się czystą abstrakcją. Grenlandia jest bowiem autonomicznym terytorium wchodzącym w skład Królestwa Dania, państwa będącego jednym z najbliższych sojuszników Stanów Zjednoczonych oraz pełnoprawnym członkiem NATO. Przez dekady relacje między Waszyngtonem a Kopenhagą uchodziły za stabilne i pozbawione fundamentalnych napięć, a sama Grenlandia rzadko pojawiała się w nagłówkach światowych mediów. Sytuacja zaczęła się jednak zmieniać w momencie, gdy administracja prezydenta Donald Trump zaczęła w coraz bardziej bezpośredni sposób mówić o strategicznym znaczeniu Arktyki, a w przestrzeni publicznej pojawiły się wypowiedzi sugerujące, że Stany Zjednoczone rozważają różne scenariusze związane z przyszłością Grenlandii. Część komentatorów i mediów zaczęła interpretować te wypowiedzi jako zapowiedź potencjalnych działań siłowych, co szybko doprowadziło do lawiny spekulacji, często bardzo daleko idących. Zanim jednak przejdziemy do ocen i prognoz, warto jasno powiedzieć jedno. W tym materiale nie chodzi o przewidywanie przyszłości ani o straszenie możliwą wojną. Celem jest przeanalizowanie faktów, kontekstu politycznego i realnych ograniczeń, które sprawiają, że nie każdy głośny komentarz czy medialny nagłówek przekłada się na rzeczywiste działania. Grenlandia, mimo że formalnie nie jest niepodległym państwem, od 2009 roku posiada bardzo szeroką autonomię. Ma własny parlament, własny rząd oraz pełną kontrolę nad większością spraw wewnętrznych, w tym nad zasobami naturalnymi. Dania odpowiada głównie za politykę zagraniczną oraz obronność. Jednak w praktyce władze w Nuuk mają ogromny wpływ na kierunek rozwoju wyspy. Na Grenlandii mieszka około 57 tysięcy ludzi, a cała struktura polityczna opiera się na demokratycznych wyborach i stabilnych instytucjach. To niezwykle istotne, ponieważ w prawie międzynarodowym nie istnieje żaden uznany mechanizm, który pozwalałby na użycie siły wobec terytorium o takim statusie, jeżeli nie dochodzi tam do masowych naruszeń praw człowieka, konfliktu zbrojnego lub bezpośredniego zagrożenia bezpieczeństwa innych państw. Grenlandia nie spełnia żadnego z tych kryteriów. Zainteresowanie Stanów Zjednoczonych Grenlandią nie pojawiło się jednak znikąd. Już w czasie II wojny światowej, a później podczas zimnej wojny, Amerykanie utrzymywali na wyspie liczne instalacje wojskowe. Do dziś funkcjonuje tam amerykańska baza znana obecnie jako Pituffik Space Base, pełniąca kluczową rolę w systemach wczesnego ostrzegania oraz monitorowania przestrzeni kosmicznej. Arktyka wraz z postępującym topnieniem lodów zyskuje na znaczeniu strategicznym, otwierając nowe szlaki żeglugowe i zwiększając dostęp do surowców naturalnych. To właśnie ten kontekst geopolityczny sprawia, że Grenlandia coraz częściej pojawia się w analizach dotyczących rywalizacji między Stanami Zjednoczonymi, Rosją i Chinami. Warto jednak wyraźnie podkreślić, że zainteresowanie strategiczne nie jest równoznaczne z planami aneksji czy interwencji militarnej.
W rzeczywistości Stany Zjednoczone już dziś dysponują na Grenlandii niemal wszystkim, czego potrzebują z wojskowego punktu widzenia. Na mocy porozumień obronnych zawartych z Danią, w tym kluczowego traktatu z 1951 roku, Waszyngton ma bardzo szerokie możliwości działania na terenie wyspy. Amerykanie mogą budować i rozbudowywać bazy wojskowe, rozmieszczać żołnierzy i sprzęt, prowadzić operacje lotnicze i morskie, a zakres kontroli ze strony Kopenhagi jest w praktyce mocno ograniczony. W okresie zimnej wojny na Grenlandii stacjonowało ponad 10 tysięcy amerykańskich żołnierzy. Dziś jest ich znacznie mniej. Nie dlatego, że Dania odmówiła zgody, lecz dlatego, że Stany Zjednoczone same uznały to za wystarczające. To prowadzi do zasadniczego pytania, które rzadko pojawia się w sensacyjnych doniesieniach medialnych. Skoro Stany Zjednoczone już teraz mają dostęp do infrastruktury wojskowej, przestrzeni powietrznej i operacyjnej swobody na Grenlandii, to jaki realny cel miałoby osiągnąć użycie siły? Czysto teoretycznie, z militarnego punktu widzenia, przejęcie kontroli nad Grenlandią nie stanowiłoby dużego wyzwania. Wyspa nie posiada sił zbrojnych zdolnych do obrony przed supermocarstwem, a jej niewielka populacja jest skupiona w kilku głównych ośrodkach. Jednak wojna nigdy nie jest wyłącznie kwestią zdolności wojskowych. Każda próba siłowego przejęcia Grenlandii oznaczałaby obalenie demokratycznie wybranego rządu, zatrzymanie lub usunięcie lokalnych polityków oraz potencjalne starcia z duńskimi żołnierzami, którzy formalnie odpowiadają za obronność terytorium. Byłby to bezprecedensowy akt agresji wobec państwa sojuszniczego i faktyczne podważenie fundamentów systemu bezpieczeństwa, który powstał po II wojnie światowej. Równie istotny jest czynnik wewnętrzny w samych Stanach Zjednoczonych. Nawet wśród polityków Partii Republikańskiej pojawiały się publiczne głosy sprzeciwu wobec jakiejkolwiek idei użycia siły wobec Grenlandii. Analitycy wojskowi zwracali uwagę, że taki rozkaz mógłby doprowadzić do poważnego kryzysu wewnątrz amerykańskich struktur wojskowych, co jest zjawiskiem niezwykle rzadkim w historii USA. Nie bez znaczenia pozostaje również kwestia opinii publicznej. O ile interwencje wobec państw rządzonych przez autorytarne reżimy bywają przedstawiane jako działania konieczne lub moralnie uzasadnione, o tyle trudno wyobrazić sobie społeczną akceptację dla brutalnego przejęcia kontroli nad spokojnym, demokratycznym terytorium zamieszkałym przez kilkadziesiąt tysięcy ludzi, które nie stanowi żadnego bezpośredniego zagrożenia dla Stanów Zjednoczonych. Najbardziej realistycznym scenariuszem nie jest więc wojna ani desant wojskowy, lecz długotrwała gra polityczna i gospodarcza. Presja dyplomatyczna, zwiększanie amerykańskiej obecności wojskowej w ramach już istniejących umów, inwestycje oraz próby budowania wpływów wśród lokalnych elit to narzędzia znacznie tańsze, bezpieczniejsze i skuteczniejsze niż użycie siły. Nie można wykluczyć, że w przyszłości Grenlandia zdecyduje się na pełną niepodległość. Nie można też wykluczyć, że będzie szukać bliższych relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Jednak narzucenie takiego kierunku siłą byłoby nie tylko sprzeczne z prawem międzynarodowym, ale również skrajnie nieopłacalne politycznie i strategicznie.
Podsumowując, na podstawie dostępnych dziś informacji nie istnieją wiarygodne dowody na to, że Stany Zjednoczone przygotowują się do militarnego ataku na Grenlandię. Nie widać przygotowań operacyjnych, nie ma podstaw prawnych ani politycznych, a potencjalne koszty takiego działania wielokrotnie przewyższałyby jakiekolwiek możliwe zyski. Warto też pamiętać, że historia stosunków międzynarodowych pełna jest momentów, w których głośne deklaracje i ostre słowa nigdy nie przerodziły się w realne działania. Politycy bardzo często używają prowokacyjnej retoryki jako narzędzia negocjacyjnego, sygnału dla sojuszników lub elementu wewnętrznej gry politycznej, a nie jako zapowiedzi nadchodzącej wojny. W przypadku Grenlandii niemal wszystkie twarde fakty wskazują na to, że Stany Zjednoczone już dziś osiągają swoje kluczowe cele strategiczne bez potrzeby sięgania po przemoc. Z tego powodu każdy scenariusz oparty na użyciu siły należy traktować z dużą ostrożnością i dystansem. Na koniec warto więc podkreślić, że w polityce międzynarodowej najgłośniejsze nagłówki bardzo rzadko są najlepszym przewodnikiem po tym, co rzeczywiście może się wydarzyć. Dlatego przynajmniej na ten moment nie ma podstaw, by uznawać scenariusz militarnej aneksji Grenlandii za coś więcej niż spekulacje. Czy przyszłość może przynieść zmiany? Oczywiście. Czy dziś jest powód do paniki? Nie. I właśnie z taką ostrożnością warto podchodzić do tego tematu. Ten temat na pewno będzie jeszcze wracał, dlatego warto obserwować go na bieżąco i oddzielać polityczną retorykę od realnych działań. Jeśli interesują Cię oparte na faktach analizy spraw międzynarodowych bez sensacji i straszenia, zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w następnym odcinku.